Witajcie widzowie w tym odcinku. Muszę sobie przypomnieć, jak to wygląda ostatecznie, dobra. Więc jakbym użył jakiś cegieł tutaj. Ale... Oho. O nie. No, załadowało się w końcu. W ogóle z tymi wszystkimi modami, jakie mam do dyspozycji cegły. No i jak to ma działać? Chyba że to wysłać na przykład... A. Tak, wystarczy dioryt dać. Stone cuttera. Ale stone cutter to tam jest gdzieś. Ale mam mało diorytu natomiast. Okej. Zostawię tutaj to, czego nie potrzebuję. Nie, nie, jakieś jedzenie tam sobie wezmę. Ja mam sakwę? Nie wiem, czy ja tutaj mogę skraftować sakwę w ogóle. <laughs> No nie no. Muszę tą maskę skraftować. Mówię. Co to jest? Taser? O kurde. <laughs> No, coś musiałem to skraftować. Ramka jakaś. No, chyba nie. A nie, no mogę. A, bo to musi być królicza skóra. Ja mam pytanie, jak to wygląda? Aha. O kurde. No jeszcze powiem, że to jest nieskończone. To what? Ej, to może być teraz zbyt mocne. Dobra, za daleko, dobra. Więc muszę podejść bliżej, ale w bezpieczny sposób.
Ale mi zacina. Ja będę musiał spędzać więcej czasu przed odcinkiem, żeby się duży świat załadował. No to jest tragedia. Nawet. Tylko tak, żebym nie spadł. No już uciekł. Tylko przecież tak mi laguje, że ja nie zdążę tutaj niczego zrobić. No, no. Czy on mi już stąd uciekł naprawdę? No uciekł już. No bo ja chciałem wiedzieć, czy ten taser działa. No, wrócę już po prostu. Nie, zostaw mnie. Ja nie do końca wiem, jak one działają. No. Ja jestem za wysoko, ale i nic mi nie zrobi. Ale on ma dużo życia. A, chciałem w ogóle jeszcze spojrzeć, jaki on tam ma hitbox.
O kurde, jakie efekty to w ogóle daje. Ale nie sięgam do niego. Bo ja na shifcie jestem. No, on mnie prawie zdjął na jednego hita. No, jest ciekawe, ile to w ogóle zadaje. Mało zadaje. No, jedno serduszko zadaje tylko. <laughs> Jak dobrze, że ja cały odcinek spędziłem chyba na robieniu tej wody. Co daje w ogóle więcej? A że będzie. Ile? 8? O kurde. Ej, no dużo. Ale jeszcze ile drewna tutaj zużyłem na to. No. Muszę pozbierać teraz to. A, miałem zrobić portal do Netheru. No dobra. Dobrze, że mam przy sobie tego kodu. A.
I teraz będę potrzebował w ten sposób. No ale w tym odcinku... A no, w sumie. Tylko żeby się nie wcale nie zalało. Mam, o. Hot stuff. Lecimy dalej. Okej, to jedno muszę teraz zabrać. Chyba jeszcze... Możliwe, że nie mam przy sobie flintu. A, ale teraz nagle pewnie już sam sobie. No i tak właśnie jest. Nie, mało wytrzymałości na tej łopacie. Gdzie to jest gravel jakiś? W ogóle ja się kopałem pod ziemię, jak tutaj jest wejście. Tutaj znowu kwiatek jakiś. O! Już. No, po pierwsze mineshaft jest. Po drugie jest ametyst. I jest coś, na co też czekałem. Potrzebuję pochodnie. Ja potrzebuję tego. Tylko wypadnie? Nie. Tylko z tych pełno wyrośniętych.
Gdzie w sumie dzisiaj. Nie, to w ogóle nie wypada. Dobra, ale mam i tak 12 shard. To i tak już jest chyba wystarczająco na moje itemy. Amethyst Cap. No bo tak, jest ten hełm, ale do niego bym musiał ten blok. Jest motyka. Czy ja to marchewki nie dałem craftingu? Okej, to będzie trzeba zmienić na pewno. Bo tak być nie może, że nie ma craftingu do marchewki ametystowej. No. Kopię też żelazo. No to nie. A nie będę tutaj na razie grzebał. Przyszedłem w sumie tutaj głównie dlatego, że zobaczyłem ametyst. No, ale jest gravel. Okej, mam film. I mam dwa użycia na łopacie. Czemu my tutaj coś ciągle słyszę? No. Na moich oczach wyrósł. No. No dobrze. Myślałem, że to wziąłem. Ja chyba będę musiał sobie zrobić jakąś listę, co mam dodać. A, węgiel mnie teraz tak mniej interesuje. Już i tak nie mam pochodni. Ale <laughs> tutaj jeszcze jest domek. No, to sobie stąd sobie wezmę stone cutter, żebym miał swój. To jest jednak coś innego. Ale wezmę. I się dowiem, co to jest za profesja. No, chyba na razie wolę się tutaj podkopać. No, tyle wystarczy.
No, wejdę z tymi rzeczami. Że aż tak źle nie będzie. A tylko jest BD1, <laughs> więc dłużej się będzie ładować. Nie podoba mi się ta nazwa tego biomu. Ale bo dobra, muszę się załadować tylko. To jest Withered Abyss, czyli Witherowa otchłań. To ja może kiedy indziej tutaj przyjdę. Przyniesie mnie w końcu? Tak, przyjdę kiedy indziej. Coś przeszło przez spoiler, ale trudno. Nie, chyba wszyscy mają zatrudnienie, więc chyba nikt nie przyjdzie po to. Gdzie są dwa golemy? Ewidentnie są. No, a ten dioryt bym i tak potrzebował więcej. Bo z taką ilością to za dużo nie zrobię, no ale mogę sobie pójść po te bloki. To jest jak +1. To też będzie do zmian. Do zmienienia. Dźwięki. Na razie zostaję daję rzeczy niepotrzebne. A, tylko bym jeszcze potrzebował też więcej drewna. No nie.
Aha. No to bo mi się ciemno, muszę przeżyć w tym deszczu. Aha, sadzonka nie spadła. No nie. Okej, zaraz będzie trzeba wypędzić. Ja w ogóle powinienem postawić... Ale teraz mi wpadł zły pomysł do głowy. Postawię to drewno i to zrobię. No, nie wytrzymam zaraz. Będę potrzebował trochę trapdoorów. No, teraz muszę się przespać najpierw. I teraz tak. A, tego łopatę będę musiał skraftować, a to... No. No, tak żeby też nie przeszli dookoła. No, a ja widzowie będę się z wami żegnał, widzimy się w kolejnym odcinku.